Z gadula, gdzie przyjechaliśmy. Uwaga. Okej, przyjechaliśmy do stolicy Wellington. Nasz pobyt zaczęliśmy od darmowego prysznica. Bardzo miła pani obsługuje prysznic. No ale nie będziemy chyba o prysznicu gadać.
Wieje! To mocno!
Co mówiłeś?
Że wieje w Wellington!
Co wieje?
Wieje, nie wieje!
A, wieje!
Kasia powie wam, dlaczego ten shower był za darmo.
Dlatego, że w Wellington jest bardzo dużo bezdomnych ludzi tutaj, dlatego też stworzyli prysznic, za który nie trzeba płacić i maksymalnie w środku można być 10 minut.
Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Przepiękne miasto, naprawdę. Jestem zachwycona. Naprawdę. Nie sądziłam, że jakieś miasto jest mnie w stanie zaskoczyć tak pozytywnie, a tu proszę, Wellington. Jednak co stolica, to stolica, nie?
Ale panorama zdecydowanie Wellington numer 1. Zdecydowanie.
Telewizja będzie w telewizji. Kasiu, chcesz być w chińskiej telewizji? Zobacz. Chcesz być? Nie? Może jednak.
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height. What was before, we see once more. Is our kingdom a distant light? Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For home a song that echoes on, and all who find us will know the tune. Some folk we never forget, some kind we never forget. Haven't seen the back of us. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden road to the lonely mountain. We'll ride in the gathering storm until we get our long forgotten home. We lay under the misty mountains cold, and slumbers deep and dreams of gold.
Okej. Widzieliśmy film dokumentalny, jak również weszliśmy do
Do pracowni.
pracowni. Pierwsza rzecz, która mnie zszokowała, to to, jak wiele filmów, które znamy, jak wiele rzeczy się dzieje w tym studiu w Wellington. Hobbit, Władca Pierścieni to tylko czubek góry lodowej. Jakie tam jeszcze były filmy? Avatar. Wszystko, Indiana Jones, wszystkie te największe filmy. W studiu w Wellington robiono
Różnego rodzaju gadżety.
przedmioty, a jak nie przedmioty, to nawet tworzyli animacje. Niekoniecznie robili cały film, ale to po części na przykład firma wysyłała, czy tam producent wysyłał zamówienie do studia w Wellington, że trzeba na przykład, jak to pani powiedziała w Hellboyu, zrobili pistolet i kaburę tak zwaną. Naprawdę było warto. Coś niesamowitego. Jeszcze jedna myśl, która mnie naszła.
Większość pracy wkładają ludzie, czyli ci, co robią charakteryzację, co robią kostiumy. I to są setki, tysiące godzin. To jest tyle pracy i to są tacy mistrzowie.
To są po prostu artyści.
To są artyści. I w napisach końcowych czyta się tylko głównych aktorów, kto występował, oni są na początku. Moim zdaniem główni aktorzy powinni być na końcu, bo każdy ich zna po pierwsze, a po drugie prawdziwymi mistrzami sztuki są po prostu ci ludzie, którzy tworzą te wszystkie stroje, te wszystkie charakteryzacje.
Bo każdy ich zna.
To jest po prostu coś niesamowitego. Ludzie z pasją tak naprawdę.